Cześć, dobra Ricky, słuchaj, ten film jest dla Ciebie, bo tam obiecałem Ci w komentarzu, że zrobię filmik dla Ciebie. Trochę jest późno. Ale tak wracając dzisiaj do dzisiejszej jazdy, nie udało mi się znaleźć nic. Byłem pewny, że nic nie ma, ale popatrzcie, jak ładnie podziubana jest opona. Tu to już musa, można powiedzieć, widać. Tu, tu. Nie udało mi się nic znaleźć, ale pewien jestem, że coś tam jest, bo akurat w drugim motocyklu rozwalony jest tublis, opona. No, patrzcie. Na przestrzał. Kurwa, no powiem szczerze, że na pewno jakieś, jak to tam teraz ktoś napisał bodajże enduro grybów, że brony są gdzieś powbijane, no i jest coś na pewno, bo powiem szczerze, no ta opona się już nadaje do wyjebania tak naprawdę. Dobra, wracając do Rickiego. Ricky, pytałeś tam odnośnie wentylatora, jak to ma być, żeby się samo załączało, więc tak, wentylator masz zamontowany i słuchaj, tu masz coś tego typu akurat w becie, ale w innych motocyklach jest tak samo. Wykręcasz to, oczywiście najpierw musisz spuścić płyn, wkręcasz tutaj czujnik wentylatora temperatury. Kupisz w każdym motoryzacyjnym sklepie, to jest koszt rzędu 35 do 45 chyba złotych, jak się nie mylę. Wkręcasz to tu. Ja akurat nie mam tego tu wkręconego. Dlaczego? Dlatego, że przeciąłem sobie rurkę, władowałem adapter, czyli przelotkę pomiędzy rurkami i do tego wkręciłem czujnik temperatury. Dlaczego ja tak zrobiłem? Ja zrobiłem tak dlatego, że kiedyś udało mi się urwać ten czujnik temperatury i dlatego to tak zrobiłem. Ale to tak jak mówię, możesz sobie tu wrzucić, ewentualnie możesz sobie tu wrzucić. Ja najwyżej zaraz w tym filmie pokażę Ci, jak wygląda adapter. Ja mam zasilanie zrobione bezpośrednio z akumulatora. Dlaczego? Możesz się wpiąć w wiązkę tutaj elektryczną, ale po zgaszeniu motocykla proste, nie masz prądu w wiązce, wentylator nie chodzi. Ja puściłem bezpośrednio Ja puściłem bezpośrednio z akumulatora. Czyli tak, tutaj mam puszczony kabel prądowy. Założyłem sobie kabel z bezpiecznikiem. Dlaczego? Bo jakby, nie wiem, łożysko się zatarło w wentylatorze, jakiś syf, gałąź by wpadła, to żeby nie spalił wentylatora, wybiję bezpiecznik. Tym kablem lecisz do czujnika. Podpinasz pod czujnik. Tak, zgadza się, jeden plusowy kabel. Tym plusowym następnym kablem wychodzisz z czujnika, podłączasz pod plus, pod wentylator. Tak. I zostaje drugi kabel od wentylatora, tak zwana masa minus. Masę możesz sobie podłączyć, ja mam podłączoną w motocyklu tutaj pod motocykl masę. No i tyle. Nie ma filozofii, nie ma kombinowania. Wszystko jest, myślę, proste. Czyli reasumując, lecisz kablem plusowym do czujnika tutaj, który będzie załączał. Wpinasz się w czujnik, drugim kablem wychodzisz z czujnika i doprowadzasz go pod wiązkę do wentylatora plusowy. Minusowy od wentylatora wpinasz się gdzieś masą pod motocykl, no i tyle. Jak się motocykl zagrzeje, czujnik da sygnał do wentylatora, wentylator ci się załączy. Myślę, że proste. Jakbyś czegoś nie wiedział, pisz. Ale myślę, że sobie dasz radę. Ale filozofii nie ma. Tak, raptem to tylko idą dwa kabelki. Więc myślę, że będziesz wiedział. Plus leci do czujnika, z czujnika plus wychodzi pod wentylator. A od wentylatora minusowy wpinasz się gdzieś masą pod motocykl i tyle. Cała filozofia załączania się wentylatora. No dla mnie też to była czarna magia, powiem szczerze, bo nie wiedziałem, jak się za to wziąć, ale udało mi się. Więc po co masz się męczyć, jak oczywiście mogę ci pomóc, to chcę ci pomóc. No i tyle. No nie jest pojeżdżone dzisiaj, polatane. Myślę, że może mi się udało jakoś w przyszłym tygodniu rzucić film z jazdy. Zobaczymy, co będzie. Tu bardzo ciekawa rzecz. Tłumiczek, o właśnie. Rozbieram go ostatnio, spawany był cały w koło, no ale jak widać znowu się w środku przepaliło bardzo szybko, więc będę coś musiał z tym zrobić. To nic, miśki. Trzymajcie się do jutra i pamiętajcie, trzymajcie gaz mocno. Heja!